Pierwszy posiłek w dużym kojcu. Idzie całkiem nieźle. Przed chwilą wszystkie mordki spały. Jak widzicie, <laughs> jedzą coraz szybciej. Niektóre mają ogonki do góry, <laughs> niektóre na dół. Takie małe ogoneczki. No więc chyba jest im się podoba. Takie duże. Porządki już swoje zaprowadziły. Oczywiście teraz już coraz szybciej, coraz szybciej. Trzeba sprawdzić, co się dzieje u sąsiada w misce. Moich nóg się nie je, myszko. No i zobaczcie, jak ładnie szybko już jedzą. Super sprawa. Więc jeszcze mamusię wpuścimy na popicie mleczkiem. Zaraz zobaczymy, czy dużo wody jest. I kolacja pierwsza w dużym kojcu. Zaliczona. Widać, chyba smakowało. Chyba mają ochotę na więcej, bo mi nogi chcą zjeść. <laughs> Au! Nie, nie gryź moich nóg. Nie gryź. <laughs> Więc teraz jeszcze doczyszczą miseczki i tyle. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim szczeniaczkom. Dzisiaj jest kolejny ważny dzień dla nich. Oprócz selera, którego wymieniamy im dajemy, to w dniu dzisiejszym szczeniaczki będą odrobaczone. Pierwszy raz będą miały podane leki. Może nie będzie to wyglądało za pięknie, bo to <laughs> nigdy nie jest przyjemne, bo trzeba lek podać takim małym szkrabkom. Ale będą miały podawane przez strzykawkę taki specjalny dla, yy, dla szczeniaczków lek e, na odrobaczenie. Dzisiaj wieczorem też Nala dostanie z mięskiem, ponieważ w przyszłym tygodniu, tak, czeka nas pierwsze szczepienie, szczepienie pierwsze z trzech i czipowanie, żebyśmy mogli już jechać na przegląd miotu. Więc takie plany na teraz. Za chwilę Wam pokażemy oczywiście, jak tam wygląda dawanie takiego leku. No a e, potem trochę Wam pokażemy fajnych momentów, jak się bawią i jak jedzą kolację, bo już teraz jedzą mięsko w bardzo szybkim, błyskawicznym tempie. E, I jedzą już dwa rodzaje mięska, bo jedzą e, wołowinę z dodatkiem e, szynki, e, żeby przyzwyczaić do kolejnego e, rodzaju mięska.
E, to wybraliśmy szynkę, potem najprawdopodobniej będzie indyczek. Szynka i to wchodzi super. No, więc teraz zabieramy się, teraz Przemek przyjdzie mi troszkę pomóc. No i zabieramy się za odrobaczanie, żeby nie było więcej robaków, tak? <laughs> Żeby nie było robaków, tak? No, ważą już po, y, około trzy i pół kilo wszystkie, więc też ładnie. No to zaczynamy. Chodź, chodź, pokaż się. Ten na czole. No nie gryźcie mnie. Tutaj, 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 cały boczek. A ten? Nasz myśliciel? Ojej, ojej, ojej. Ty, kapci nie jedz. Jesteś brój największy. Ale szybko, bo one już jedzą. <laughs> No stawiaj, stawiaj.
I tu. No masz, masz tu, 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 tu. Ej. Kolego. <laughs> Chodź tu. Tu się przyłącz. O.
Witajcie w następnym dniu. Jest dokładnie doba po odrobaczaniu e, szczeniaczków. E, przeżyły bardzo pięknie... Ała! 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 <laughs> Przeżyły bardzo pięknie odrobaczanie. Były mega grzeczne, teraz mnie właśnie zjadają. Dlatego do końca już wchodzę tylko w klapkach. Jeszcze akurat Przemka tym razem. Bo przecież by mnie zżarły. I dzisiaj z powodu tego, że tak ładnie wczoraj yy, połknęły ten preparat na odrobaczanie yy, i były takie mega grzeczne i wszystko jest w ogóle w porządku, nie ma żadnych biegunek, żadnych kup, nie wiadomo jakich czy coś, to kupiłam im niespodziankę. E, zobaczcie ze mną, co to będzie. Ktoś tu jest chyba już mega ciekawy tego niespodzianki. Są już mega ciekawe. A tutaj zobaczcie, co kupiłam wam. Zobaczcie. Co to jest? Tu chodźcie. Zobaczcie, ta kość jest taka duża, jak te szczeniaki. O. Ty oszuście, ty oszuście, daj innym. Więc dzisiaj mają do szarpania, gryzienia, prób.
No miały zabawę i żeby się trochę zmęczyć. <laughs> Zobaczcie, coś tam robią. Przełyk naskakują. Na pewno będą trochę zakrwawione. No ale mam nadzieję, że <laughs> się zmęczą tak, tak, że padną wszystkie. No więc zobaczymy, ile z tej kości teraz zostanie, bo zobaczcie, jak ją atakują wręcz. Nawet na Lusia nie podchodzi, co nie na Luśku. Strach podejść, bo ciebie zjedzą. No i tutaj mamy teraz coś fajnego. Powiem że wam, że taka kość dla szczeniaka i ogólnie dla psa to jest coś super po prostu. Po pierwsze, żeby zmęczyć tego szczeniaka. Po drugie, żeby troszkę ząbki tępił. Po trzecie, żeby mógł sobie coś pogryźć, nie was. No i, i też kosztują grosze takie kości. Za taką dużą kość mm, wstawię Wam zdjęcie tej kości z moją nogą. Ja mam rozmiar czterdzieści. E, to <laughs> zapłaciłam całe dwa złote. <laughs> Więc w ogóle bardzo, bardzo dużo. A zobaczcie, ile radochy. One się denerwują. Już wiemy, że przyjmują mięsko e, praktycznie każde bardzo dobrze. Dzisiaj dostały po raz pierwszy indyka. Więc już mamy wołowinę, szyn-, szynkę wieprzową, e, indyka e, i te wszystkie bardzo dobrze reagują. Nie ma żadnych problemów, więc <laughs> jest wszystko w porządku. No i zobaczcie tutaj. Więc jak nawet sobie urwał kawałeczek, to nie urwał takiego dużego, bo się nie da z tej kości, ale będą mogły go sobie spokojnie zjeść na pewno. <laughs> Zobaczcie, jaka walka. Jeśli Wam się podobał filmik, to lajkujcie, subskrybujcie. Yy, zaznaczajcie dzwoneczek, łapki w górę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będzie jak najwięcej tych oglądających, subskrybentów i łapek w górę. No i zostawiam Wam, Was już tutaj z szczeniakami i do zobaczenia w następnym filmiku.